Platforma Obywatelska ustami swoich posłów również szkaluje dobre imię Jana Pawła drugiego.
Hańba!
Hańba. Tak jest.
Hańba.
Platforma Obywatelska chce zniszczyć Jana Pawła drugiego. Wiemy, posłuchajcie, co mówią ich posłowie.
Co oni mają wspólnego ze sobą poza jednym? Wrócić do władzy i kraść, niszczyć.
I podać rękę Putinowi.
Podać rękę Putinowi, tutaj ktoś podpowiada. Tak jest, szanowni państwo, to wszystko oznacza, że nasza ojczyzna stanęła na zakręcie. Ale wiecie co? Już widać i po tej debacie, i wcześniej było widać, że oni gubią się, że widzą, że my nie tylko złapaliśmy wiatr w żagle, że mamy moc, mamy supermoc. Idziemy do zwycięstwa. Idziemy.
Można się z ciebie naigrywać, można bezcześcić, poniewierać, na twój upadek wołać wiwat i zdusić płacz po bohaterach. Opluć cię wolno, zranić wolno, oskarżać o nie twoje grzechy, pokazać nagą i bezbronną hołocie wszelkiej na uciechę.
Wolno twe dzieci kłamstwem mamić, lać im nienawiść i znieprawiać, mędrców szyderczo zwać głupcami, pajaców na cokołach stawiać. I nie zrozumie, kto cię nie zna, co znaczy niszczyć twoją pamięć, co znaczy wolność twą okiełznać, w to, co najświętsze cisnąć kamień. Dostrzeż swą piękność w nieba lustrze. Jesteś bezcenna, złota, srebrna, i tylko powiedz, jak cię ustrzec, moja ty krucha, niepodległa. Dumnie podjęli czyn legionowy, głusi na strach i lamenty, potomkowie powstańców styczniowych, ojcowie żołnierzy wyklętych, miłość ojczyzny wynieśli z domu znakiem dobrego wychowania. Sienkiewicz im w edukacji pomógł, Matejko do zadumy skłaniał. Nieugięci i niepokorni, wściekli na ugotową bierność, ruszyli zmienić bieg historii, co kraj wepchnęła w niewoli inferno. Za dwanaście dekad zaborów, za, kons... za konfiskaty par powstańczych dworów, patrzyli śmierci w twarz bez oporu, w imię honoru, w imię honoru, w imię honoru. Mówili sobie, na pewno wygramy, strzelecka moc zaborców zmiecie, chociaż na wojny początku samym nikt wolnej Polski nie chciał na świecie, a oni ponoć widzieli w oddali przyszłość to wolność ukonkretni, dlatego serio nie traktowali niemiecko-rosyjskich obietnic. Nieugięci i niepokorni, Nieugięci i niepokorni, wściekli na ugotową bierność, ruszyli zmienić bieg historii, co kraj wepchnęła w niewoli inferno. Za dwanaście dekad zaborów, za konfiskaty powstańczych dworów, patrzyli śmierci w twarz bez oporu, w imię honoru, w imię honoru, w imię honoru.
Co ten Beethoven winien? O radości biurokratów prowadź nas w tęczową dal. Mamy tysiące etatów, żeby z ludzi doić szmal. Żywot gnuśny i leniwy wiedzie sobie nasza brać. Wymyślamy dyrektywy, a ty człeku milcz i płać. Ruskich wpływów nie lzia badać, wszak to jest zbawienny wpływ. O korupcji też nie gadać i pod dywan zamieść w mig. Sądy mają być jak dawniej, wege być, robaki jeść. Turów zamknąć, kościół zamknąć, no i dzieciom zmieniać płeć. Nietykalne święte krowy, wiodąc świat ku przyszłym dniom, objawiły pomysł nowy islamistów przyjąć w dom. Idą więc mudżahedini w odpowiedzi na ten zew. Już od bomb zbójców z pustyni ulicami płynie krew. W Berlinie imam z Bagdadu w morzu salafickich brud wzywa głośno do dżihadu, Allah Akbar krzyczy lud, a w Sztokholmie inny wariat, choć unijny zjada wikt. Wszędzie chce wprowadzać szariat, lecz nie mówi o tym nikt. O terrorze ani słowa, chociaż stoi śmierć u wrót, bo to nienawiści mowa, trzeba strzec unijnych cnót. Niech Belg, Francuz i Holender skuli ogon, ściszy głos. Ważne, żeby było gender, oto jest wasz smutny los. Niech Belg, Francuz i Holender skuli ogon, ściszy głos. Ważne, żeby było gender, oto jest nasz smutny los. W Newsweeku pan Trzaskowski zapewnia gorąco, że jest on razem z żoną osobą wierzącą. Nie wątpię, że są w swoich deklaracjach szczerzy. Pytanie brzmi jedynie, w co każdy z nich wierzy.
W prymat władzy Brukseli, w program lewicowy, w Bilderberg Grupę, która tworzy rząd światowy, w Tuska póki moc jego wnet się nie wyczerpie, w Macrona czy w Putina, raczej w panią Merkel, w naród, co zbiorowością ciemną, podejrzaną. Jednego jestem pewien, wierzy w swą wygraną. Karaluchy na dziko, stonogi w oleju, pluskwy z miodem, pająki z dodatkiem szaleju, dżdżownice a la flaczki, szczypawki na twardo, końskie muchy na maśle, z chrzanem lub musztardą. Gdzie będziesz mógł spróbować jadło spisu tego? Wszędzie, gdy wygra partia pana Trzaskowskiego. Koreański tramwaj, niemiecki autobus, Francuzom dał łączność jakiś swojski łobuz, lecz dla równowagi osobiście sądzę, to wszystko się dzieje za polskie pieniądze. Polska jest też praca i roboczodniówki, a w jakiej walucie bierze się łapówki? Po głowie mi krążą niewesołe wnioski. Taki pan dla, plan dla Polski ma Rafał Trzaskowski. Ojczyznę naszą łotry gryzą, bezkarnie na nią leją błoto, ale przemilczmy ten epizod, bo wstyd być teraz patriotą, bo wstyd być teraz patriotą. Krzyczą na wielkich zgromadzeniach, religia to prywatna sprawa, przeto wyciszmy głos sumienia, bo wstyd do Boga się przyznawać, bo wstyd do Boga się przyznawać. Nie chodzi jeszcze tu do żłobka, ta demokracja bo z Sarmacji, lecz o tym cicho, a i kropka, bo wstyd nie lubić demokracji, lecz o tym cicho, a i kropka, bo wstyd nie lubić demokracji.
Powiększa się zboczeńców kasta, jak niegdyś szereg Rusów partyjny. Niech żyje ćpun i pederasta, bo wstyd być nietolerancyjnym, bo wstyd być nietolerancyjnym. Straszy Europa bez narodów i finansjery prawo dzikie, a my się śmiejmy z ciemnogrodu, bo wstyd być kontreuropejczykiem, bo wstyd być kontreuropejczykiem. To życia kraniec. Kto pojmie to łotrostwo, co wciąż czerep wznosi, ma swoje pokolenia i niechlubne wiana, co tropi i zohydza wszelkie.